Miód powstaje z nektaru. Nektar jest yy, słodką wydzieliną żeńskich kwiatów, którym to nektarem te kwiaty wabią pszczołę do siebie, a pyłek to jest wydzielina pręcików, męskich kwiatów. To jest, pyłek jest pokarmem białkowym, natomiast nektar jest pokarmem yy, węglowodanowym, to jest cukier. Pszczoła po prostu zbiera nektar z kwiatów albo spadź z roślin i zagęszcza ją, podwyższając, w sensie odparowywując wodę. Czyli jakby robi ją coraz gęstszą. W momencie, gdy to się staje miodem, po prostu jest już gotowym produktem przygotowanym przez pszczołę. Ona po prostu pracuje w ten sposób, że zagęszcza nektar, odparowywuje wodę. Miody dzielimy na nektarowe, spadziowe i nektarowo-spadziowe, czyli mieszane. Miód nektarowy jest z kwiatów, z nektaru, z tej części rośliny z kwiatów. Miód spadziowy jest z innych części roślin niż kwiaty. Wystąpienie spadzi to nie jest proces związany z zakwitnięciem jakiejś rośliny, tylko z wystąpieniem odpowiednich warunków atmosferycznych skłaniających do tego, że ta roślina nadmiar tego cukru wywala albo przez liście, albo przez łodygi, albo na przykład to jest cukier z mszyc, które tankują ten soki roślinne i wydzielają słodkie odchody, z których pszczoły robią miód. Ten tego za bardzo nie analizował w naszym świecie, to jest też bardzo wartościowy miód wbrew pozorom. Żeby miód był miodem lipowym, on nie musi mieć, on nigdy nie będzie miał sto procent pyłków z lipy, bo one zawsze pójdą też na inne kwiatki gdzieś w międzyczasie. Ale są pewne ramy, które jakby yy, no są przestrzegane przy badaniach. Z drugiej strony taki pszczelarz to wie, kiedy ten miód brał, wie, w jaki teren wyjeżdżał z tymi pszczołami albo na jakim terenie te pszczoły stały, wie, co kwitło w okolicy, wie, jak to smakuje, jak pachnie, jak się zachowywało, jak było w formie patoki, czyli płynnej, jak wygląda i pachnie, jak się ten miód skrystalizuje, czyli przejdzie w stan krupca, prawda, też dwa nasze przepiękne staropolskie słowa, patoka i krupiec. Świadomość tego, że każdy miód będzie płynny, a potem każdy miód skrystalizuje. To nie jest tak, że jak ja go kupię płynny, to on do końca świata będzie w tej formie. W listopadzie, z wyjątkiem akacjowego i może niektórych rodzajów spadzi iglastej, wszystkie miody powinny być skrystalizowane. Jak widzę miód, który jest jednocześnie i płynny, i stały, nie ma czegoś takiego. Miód krystalizuje równomiernie w stałej objętości. To nie ma tak, że mam trochę płynnego, a trochę stałego. Jak się przechowywuje miód w prawidłowych warunkach, czyli w chłodnym, suchym, ciemnym miejscu, ten miód się nie psuje. Praktycznie można powiedzieć, że on nie ma terminu daty ważności. On w naturalny sposób sam siebie konserwuje i sam dba o to, żeby się nic tam z nim złego nie stało. Tylko musimy go trzymać w odpowiednich warunkach.